Ja po złamaniu ręki w trzech miejscach. Szkolna higienistka. Lód. Nauczyciel. Jaka liczba jest po 720? Ja. 721. Nauczyciel. To dlaczego napisałeś 1080? Mądry uczeń, mówiący, że Dorotce zostało 10 jabłek w koszyczku. Drugi mądry uczeń mówiący, że Dorotka ma 15 jabłek. Ja z wynikiem minus 3 215 000 jabłek. Szkoła. Kupuje wielki telewizor, który cały czas wyświetla jedynie logo szkoły. Dyrektor. Nasz budżet na to pozwala. Również dyrektor, kiedy pora kupić coś potrzebnego. W kwestii pieniędzy, nie mamy pieniędzy. Uczeń. Ile lat pani uczy w tej szkole? Nauczycielka. 8. Uczeń. 8 czego? Jabłek? Bananów? Nauczycielka. Moje IQ jest ze 5 razy większe od twojego. 5 razy 0 to nadal 0. Użyłem kamieni do zniszczenia kamieni. Szkolni fotografowie tacy są. Pokaż swój uśmiech. Trochę bardziej. Jeszcze bardziej. Idealnie. Możesz wybrać tylko 2 z 3. Dobre oceny. Życie towarzyskie. Sen. Rzeczy, których się uczyłem. Pytania na sprawdzianie. Ja i moje zrozumienie matematyki. Nawet nie wiem, czego nie rozumiem. Ja. Stresuję się jutrzejszym sprawdzianem. Również ja. Kiedy zawaliłeś ważny sprawdzian? Kiedy się dowiedziałeś, że twój najlepszy kumpel też go zawalił? Nauczyciel. Tylko żadnych głupich pytań. Również nauczyciel. Udowodnij, że ta figura jest trójkątem. Zadanie domowe składa się tylko z 3 pytań. Pytania. Nauczyciel, po sprawdzeniu mojej pracy. Szkoła. 2 plus 2 daje 4. Zadanie domowe. 2 plus 3 plus 4 daje 9. Sprawdzian. Dawid ma 5 jabłek i jedzie 70 na godzinę. Oblicz masę słońca. Ja. W pełni przygotowany do ważnego testu. Pierwsze pytanie. Najmasywniejsze obiekty we wszechświecie. Słońce. Gwiazda neutronowa. Czarna dziura. Moje powieki, jak tylko siadam do nauki. Kiedy nauczyciel mówi, żeby używać swoich prawdziwych imion. Kiedy siadasz do nauki na dzień przed sprawdzianem i zaczyna do ciebie docierać, w jak głębokiej się właśnie znalazłeś. Kiedy w czasie sprawdzianu widzisz, jak nauczyciel objaśnia coś innemu uczniowi. Wchodzisz do niewłaściwej klasy. Nauczyciel z uczniami.
Ja. Budzę się. Ja. Błagam, oby to nie była już 7 rano. Zegarek. 3:10. Ja. Nikt nie urodził się spoko. Oczywiście za wyjątkiem nauczycieli, którzy nie robią niezapowiedzianych kartkówek. Kiedy w końcu udało ci się skończyć wypracowanie, które niszczyło ci życie przez ostatnie 2 tygodnie? Dlaczego się spóźniłeś? Nie chcę słuchać twoich wymówek. Ja za każdym razem, kiedy widzę pierwsze pytanie na sprawdzianie. Ja idący do szkoły, po tym jak rodzice nie uwierzyli w mój zawał mózgu. Kiedy uczeń, który zwykle siedzi obok ciebie, jest dziś nieobecny. Kiedy udało ci się za pierwszym razem otworzyć podręcznik na właściwej stronie. Ja, skanujący wzrokiem wszystkie moje notatki na dzień przed sprawdzianem, w nadziei, że mam pamięć fotograficzną. Nauczyciel. Sprawdzian nie jest taki trudny. Sprawdzian. Nazwij jeden przedmiot z tego obrazka. Uczyłem się przez 3 godziny. Powiedz prawdę. Okej, uczyłem się przez godzinę. Nadal coś kręcisz. Otworzyłem notatki. Dalej nic nie pamiętam, bo zasnąłem. Dziękuję. Ja. Robię kilka zadań do przodu. Nauczyciel. Dobra, następne kilka zadań możemy pominąć. Problem w byciu szybszym od światła jest taki, że żyjesz w ciągłej ciemności. Nauczyciel. Czy są jakieś pytania? Ja. Czy może pani powtórzyć tą część, w której mówiła wszystko na temat tego wszystkiego? Uczniowie przy swoim nauczycielu wychowawcy. Uczniowie przy innych nauczycielach. Uczniowie przy sprzedawcy w sklepiku szkolnym. Uczniowie przy nauczycielu na zastępstwie. Szkolna łazienka. Łazienka dla nauczycieli. Najwolniejsze rzeczy we wszechświecie. Leniwiec. Ślimak. Rosnący włos. Szkolne Wi-Fi. Nie masz zadania domowego. Twoim zadaniem domowym jest nauka. Firma chce, żebyś wskazał różnicę między tymi zdjęciami. Ja. To są dwa takie same zdjęcia. Nikt nie urodził się spoko. Oczywiście za wyjątkiem nauczycieli, którzy potrafią na oczach całej klasy zmieszać z błotem klasowego klauna. Ja, po tym jak udało mi się odblokować przeglądarkę na szkolnym laptopie. Przestań wystawiać mnie na najtrudniejsze z twoich prób. Stary, masz dosłownie przeczytać jedną stronę z podręcznika. A więc oddajesz się przyjemnościom, mimo że masz zadanie domowe do zrobienia? Tak. I nie możesz się nimi w pełni cieszyć, bo wiesz, że jeszcze czeka cię nauka? No tak. A więc jeżeli teraz odrobisz lekcję, to będziesz mógł bez stresu się potem bawić? To ma sens. To odrób lekcję. Może później. Chodzenie. Bieganie. Sprint. Wstawanie z łóżka w poniedziałek o 7:45.
Mój nauczyciel o 2:00 w nocy, sprawdzający moje 100-stronicowe wypociny, po tym jak mnie skrytykował za pisanie zbyt krótkich wypracowań. Dlaczego nauczyciele nie potrafią stanąć bądź kucnąć jak każda inna normalna osoba? Nauczyciel. Przedyskutujcie swoje odpowiedzi z osobą, która siedzi obok. Ja z moim ziomkiem. Kiedy w czasie lekcji szukasz długopisu, który spadł ci na podłogę. Leży sobie na podłodze. Jest w jakimś innym równoległym wszechświecie. Wiesz, jakie jest drugie prawo Newtona? Stary, ja studiuję fizykę, a nie prawo. W każdej jednej szkole, w której byłem. Panie profesorze, nie widać slajdów. Uczniowie. Chciałbym wiedzieć, jak płacić podatki. Szkoła. Mitochondrium to źródło energii dla komórki. Uczniowie. Jak niby ta wiedza ma mi pomóc? Szkoła. Ja, przybierający minę myśliciela, po tym jak nauczyciel omal nie przyłapał mnie na ściąganiu. Rzućcie jakiś przykład sportu ekstremalnego. Robienie zadania domowego w momencie, gdy nauczyciel już je zbiera. Kiedy dziewczyna, która podkreśla tekst w podręcznikach czterema różnymi kolorami i która nosi przy sobie 35 kolorowych mazaków, mówi, że zawaliła sprawdzian, to możesz być pewien, że też go zawaliłeś. Uczenie się do ważnego egzaminu w moim wykonaniu. Jedna godzina szkoły. 10 godzin oglądania filmów edukacyjnych na YouTube.
Wyróżniony komentarz. Przemo 1913. Jebałem, leżę i nie wstaję.